Widzimy się ponownie, kochani. Odczyt intuicyjny, przekaz energetyczny kart Tarota dla Was. Jak już widzicie po tytule, odczyt typu wybierz kartę, połącz swoją energię z wybraną kartą. Tytuł odczytu widzicie już na samym początku, potencjał relacji, czy powinnaś dać szansę tej relacji lub ewentualnie czy powrócić do tej relacji ponownie. Kochani, zobaczymy, zobaczymy przede wszystkim potencjał, przeszkody i lekcje do przerobienia. Oczywiście pamiętajcie, odczyt jest ogólny, nie z każdym musi rezonować. Jest to odczyt intuicyjny, odczyt energetyczny i odczyt na podstawie tego, co ja widzę, jak widzę, jak postrzegam karty Tarota i informacje, które przekazuję Wam tu i teraz. Kochani, jeżeli macie w głowie przy Was osobę, wy wizualizujcie tą osobę. To nie musi być na przykład partner, partnerka, to może być kolega, koleżanka, ktoś z rodziny. To pamiętajcie, że relacja nie zawsze oznacza relacje romantyczne. Czasami po prostu są relacjami międzyludzkimi. Ja zapraszam Was do tego odczytu. Oczywiście, jeżeli jesteście gotowi, jeżeli jesteście zainteresowani odczytami prywatnymi, zapraszam również do kontaktu do mnie. Dziś, kochani, dwie karty do wyboru. To jest karta numer jeden. Zatrzymaj, przemyśl, czy ta karta graficznie Ciebie do siebie przyciąga. Jeżeli tak, wybierz sobie tą kartę za przewodnika dzisiejszego odczytu. To jest karta numer dwa i tak samo jak przy karcie numer jeden. Zatrzymaj, zastanów się, jeżeli ta karta grafiką swoją Ciebie przyciąga, wybierz tą kartę, ta karta będzie przewodnikiem Twojego dzisiejszego odczytu. A ja, kochani, zaczynam i zapraszam do tego odczytu. Kochani, przede mną, przed Wami karta numer jeden, karta, którą sobie wybraliście. Ja z kart wcześniej oczyszczonych. Mamy pytanie do kart, zadamy pytanie o potencjał związku, potencjał relacji, potencjał znajomości i zobaczymy, co tu karty Wam będą chciały pokazać. Bardzo silna zależność mi w kartach między Wami wychodzi, obsesyjne myśli, obsesyjne zastanawianie się, dążenie i jakby ta relacja jest też taka w karcie niewygodnej karty, w karcie relacji niewygodnej. I tutaj karty informują, iż relacja z osobą, o której relacja z osobą, o której myślisz, niesie ze sobą trudności.
Myślisz.
Tak? Potencjał tej, tego związku jest pod znakiem zapytania, gdyż relacja wychodzi w kartach jako taka trudna. W kartach wygląda jak wieczne wyzwanie, jak wieczne poczucie przy tobie braku porozumienia w podobnym spojrzeniu na przyszłość między wami. Karta ukazuje, iż relacja między Wami w odniesieniu do jej potencjału na przyszłość będzie wymagała od Ciebie ciągłej pracy.
Ciągłej pracy i tu pracy.
Ta karta kładzie nacisk na to, że to będzie wymagane od Ciebie, tak? To ta potencjał na przyszłość będzie wymagał od Ciebie ciągłej pracy, ciągłego tłumaczenia partnerowi, jak Ty widzisz, postrzegasz, jak chcesz widzieć związek oparty na miłości w Twoich oczach. Karta sugeruje, że relacja w odniesieniu do równego zabiegania o miłość i budowania związku będzie się skłaniała mm, po obciążeniu tym jednej ze stron, tak? Czyli karta sugeruje, że abyście mogli jakby budować związek, musi być ten, te, to równe zabieganie o miłość. A tutaj jest obciążenie tym jednej ze stron, bez jakby zrozumienia ze strony partnera. Tak to bym mogła Wam tutaj określić. Ponadto przy tej osobie możesz odczuwać, że jesteś sama ze wszystkim i wszystko jest na Twojej głowie, jakby, a docelowo nie panujesz nad wszystkim. To taka ze skrajności w skrajność, tak? Zobaczymy, kochani, ukryte przeszkody. Ukryte przeszkody, jeżeli chodzi o potencjał związku, potencjał relacji, potencjał znajomości. No ta osoba na pewno nie zaryzykuje. To nie jest osoba, która ryzykuje, która jest osobą, która będzie, wiecie, dawała się ponieść, która będzie spontaniczna. No, raczej wychodzi mi tu poczucie braku wsparcia i od, takiej odwzajemnionej bliskości, nie tylko emocjonalnej, ale również fizycznej odległości. To może oznaczać odległość fizyczną jako partner, partnerka, ale również odległość, że ta osoba będzie mieszkała daleko i będzie problem z tym spotkaniem się, tak? Będziesz to ty odczuwać, to brzemię um, tego braku wsparcia, tak? W tej relacji też jakby pokazuje mi się, że możesz odczuwać, że to po twojej stronie jest, że tak to nazwę, coś nie tak, lub że nie jesteś wystarczająco ładna, miła, czy ogólnie wystarczająca partnerowi po jakimś czasie od trwania znajomości. Możesz doszukiwać się, że coś w, sobie, w tobie jest nie tak, że no dlaczego tak się dzieje, że pewnie tobie, że ty masz, z tobą jest coś nie tak, może tak powiem, tak, że tobie czegoś brakuje, ale tu jest jak, to jest w ogóle, to nie podcho- tutaj nawet nie ma o czym mówić, bo mi wychodzi, że no tak wygląda wasza znajomość, tak się dobraliście i taki jest partner przy tobie, że możesz mieć takie odczucia. Ja zobaczę też lekcję do przerobienia. Lekcję do przerobienia między wami. O, patrzcie, widzicie? Widzicie, co się dzieje? I pierwsze cztery karty. I lekcje do przerobienia. Przede wszystkim wychodzi mi tutaj przy tobie lęk, strach przed, że tak nazwę, byciem poza związkiem, byciem niebraną pod uwagę, niedowartościowaną jako kobieta, która zasługuje na uwagę, na zrozumienie, na odwzajemnienie.
Jakbyś ciągle musiała czekać na swoją kolej, na swój czas w tej relacji. Przepracowanie tego lęku, tych uczuć, to mi wychodzi tu tak, to świadomość, że prawdziwą siłę masz wewnątrz. Nie potrzebujesz zewnętrznych aspektów, tak? Poza mm, przepracowaniem, mm, poza pokochaniem siebie i zrozumieniem, że jeśli ktoś nie docenia i nie umie zaakceptować tego, jaka jesteś, to nie jest twój problem, a docelowo osoby, która być może nie zasługuje na twoje zainteresowanie lub nie jest gotowa jeszcze na taką relację z tobą i uczucia, jakimi ty tą osobę chcesz obdarzyć i umiesz obdarzyć, tak? Tak mi to, kochani, wychodzi przy karcie numer jeden. Piszcie w komentarzach, jakie macie spostrzeżenia, jak wy odbieracie ten odczyt, jak go rozumiecie, jak go odczuwacie. A jeżeli jesteście yy, zainteresowani odczytem dla karty numer dwa, również Was do tego odczytu zapraszam. Zobaczymy, co w kartach w tym odczycie wyjdzie dla osób, które wybrały kartę numer dwa. A tu widzicie mojego kotka. Jak to zawsze mówią, każda czarownica musi mieć swojego kotka. <laughs> To tu właśnie ten mój się skrada, chyba na dobrą wróżbę, tak? Zapraszam do odczytu dla karty numer dwa. Kochani, przede mną, przed Wami karta numer dwa. I tak samo jak dla karty numer jeden, ja właśnie już będę sprawdzać e, przede wszystkim potencjał związku, potencjał relacji, znajomości. Karty wcześniej oczyszczone, sprawdzamy potencjał związku, relacji, znajomości przy Was, tak? Dla osób, które wybrały kartę numer dwa. I sprawdzamy. Tu widzę, że w tej relacji będzie też wiele zależało od tego, jak Ty ją odbierasz, postrzegasz i na jakim etapie życia Ty jesteś tu i teraz. W jakim momencie Ty swojego życia teraz jesteś. To będzie bardzo mocno wpływało na potencjał znajomości, na przyszłość. I karty mi tu pokazują, a raczej sugerują, że potencjał związku właśnie będzie zależeć w dużej mierze od Twojej postawy. I przede wszystkim tego, na ile pozwolisz osobie, na której Ci zależy, na ile pozwolisz w tej relacji i znajomości. Karta zaznacza, że w Waszej znajomości przede wszystkim powinnaś skupić się na wzajemnym szacunku, że tak napiszę. Bardzo mocno mi wychodzi, że w stronę swoją. E, tak, na zdrowej, że tak napiszę, zdrowej komunikacji i najważniejsze, konsekwencji swoich słów, tak aby nie były one tylko puste, ale jakby niosły za sobą również to konsekwencje, tak? Jeśli osoba, o której myślisz, nadużyje twojego po prostu zwyczajnie zaufania lub je nawet utraci. Także nie możesz, tutaj karta mówi, że to wszystko zależy dużo od ciebie, że jeżeli będziesz tysiąc razy mówiła coś, ale nie będziesz wyciągała konsekwencji, Nie możesz oczekiwać, że ta znajomość będzie taka, jakiej pragniesz, ta relacja będzie dążyła i rozwijała się tak, jak tego oczekujesz. Poza tym wychodzi mi jeszcze tak, że karta, tutaj karta jakby pokazuje, sugeruje, pokazuje, daje znak, że każda osoba zasługuje na tą drugą szansę. Być może tak jest w Twojej relacji i w odniesieniu dlatego tak mi wyszło. Na to, aby naprawić, na szansę, aby naprawić po prostu swoje błędy, ale nie aby manipulować Twoimi uczuciami. Nie mogą być to błędy, które są powielane. Czyli to są błędy, ja wyciągam wnioski, staram się nauczyć, wyciągnąć i idę dalej, ale już tego nie robię. I te konsekwencje właśnie, tak? Dalej, karta, no, a więc po prostu karta daje znak, że potencjał tej relacji na przyszłość jest bardzo duży, bardzo duży w, w odniesieniu do uczuć, jakie mi tu przy Was wychodzą. Jednak tylko wtedy to będzie owocowało, gdy obie strony będą względem fair siebie, będą dbać o równowagę między tym, co dają, a co otrzymują, czyli Ty też musisz pilnować, kontrolować i oczekiwać, um, oraz będą odpowiedzialne, czyli obie strony muszą być odpowiedzialne, by czasami nawet ponieść te konsekwencje swoich wcześniejszych działań, tak samo Ty, jak i osoba, o której myślisz, i umieć naprawić sytuację, tak? Bo zawsze mówię, że no zostawić, rozstać się, uciec to jest łatwo, ale, ale naprawić nie jest już tak łatwo, tak? Tak mi to wychodzi, kochani. Przepraszam Was za te swoje ciągłe tak. Zadaję Wam pytanie, tak, tak, tak. Czekam na potwierdzenie, piszcie w komentarzach. Ja zobaczę ukryte przeszkody. Karta przeszkód ukrytych. Co jest w ukrytych przeszkodach? Przy potencjale relacji. Na pewno u części z Was, i to już mi wychodzi bardzo mocno, zranione serce, e, stracone zaufanie, nawet zdrada mi się tu przejawia, a nawet, kochani, ktoś trzeci, romans, flirt i tak dalej. Nie u wszystkich oczywiście, odczyt jest ogólny, przypominam, ale mocno mi się nakreśla taka karta, czyli na pewno są takie osoby. I tu mi jest właśnie pokazane, w ukrytych przeszkodach jest niezakończenie dawnych spraw, relacji, związków, zobowiązań, niewyjaśnienie sobie pewnych okoliczności, uczuć i co przez co zostało spowodowane, tak? To jak domino. Nie zostało coś wyjaśnione, część została zamieciona pod dywan, część nie, nie wracajmy do tego, nie mówmy, tak mi to wychodzi. Dalej, yy, są tutaj jeszcze karty mówiące, że osoba, o której myślisz, trzyma się bardzo kurczowo przekonań, zasad, zdania, które nijak się ma do rzeczywistej sytuacji osoby, o której myślisz. Nijak, po prostu. To jest, jest abstrakcja. A ona idzie w zaparte, trzyma się czegoś, co w ogóle nie ma racji bytu. W karcie ukrytej przeszkody jest też tendencja do użycia kłamstwa dla tak zwanego dobra twojego, tak? Lub innych osób. Na przykład kłamię, bo tak będzie lepiej dla ciebie, dla kogoś, dla innych. No po prostu tak mi wychodzi tutaj. To jest w, w, w ukrytych przeszkodach. Sprawdzamy, jakie są lekcje do przerobienia. Lekcje do przerobienia. Zobaczymy lekcje do przerobienia.
O, i zobaczcie. Przede wszystkim asertywność. Przede wszystkim w przeszłości mogłaś być potraktowana jako osoba, że tak to nazwę, mogłaś czuć się jako osoba traktowana przedmiotowo, niesprawiedliwie. Ty oddajesz serce, a dostajesz cios, nóż w serce. A więc, aby to przepracować, musisz zrozumieć, czego pragniesz, dlaczego tego pragniesz yy, i dlaczego chcesz takiej akceptacji ze strony osoby, która sama nie umie zbudować stabilnego związku. Tak mi się wy, wy, tu wychodzi, że przyciągasz osoby z podobnymi mm, doświadczeniami życiowymi i szukający, osoby szukające czegoś takiego, czego nie mogą tobie dać, bo jakby nie umieją poniekąd, ale też oczekują bardziej od ciebie niż same chcą dać. Może tak to wyjaśnię potocznie. I tutaj mi też wychodzi akceptacja, bierze się, pamiętaj, z twojego wnętrza. To, jak się postrzegasz, zrzuca obraz na to, jak odbierają twoją energię inni. Czyli jeżeli ty czujesz się dobrze ze sobą, czujesz się pewnie ze sobą, ktoś też odbiera cię jako taką osobę. Jeżeli ty czujesz się źle ze sobą, mm, inni też to czują i też odbierają taką energię. Osoby y, odczuwają twoje słabości y, i niestety niektóre osoby umieją to wykorzystać. Dlatego te uczucia, takie rzeczy, takie sprawy trzeba przepracować, żeby odsunąć te osoby i nie po prostu, żeby one widziały, że przy tobie jest ściana, hello, stop, nie, ta, do tej osoby nie mam dojścia. Tak mi, kochani, to wychodzi w kartach. Zostawcie komentarz, napiszcie, jak ten odczyt z Wami rezonował, jak w ogóle Wy, jak Wam się podobał ten odczyt. Będzie mi niezmiernie miło. Przypominam, jeżeli jesteście gotowi, chcecie, czujecie potrzebę odczytu prywatnego dla siebie, zapraszam do kontaktu. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Wszystkiego co najlepsze z mojej strony. Do usłyszenia w kolejnym odczycie kart Tarota. Cześć.